Znajdujemy się na Warmii i Mazurach, a dokładniej w malowniczych okolicach Ostródy. To właśnie tutaj, na polach naszego przedsiębiorstwa PHU Perkoz, pracują dwie jednostki kombajnu New Holland CX6.80, które zbierają rzepak. Kombajny serii CX wyróżniają się nadzwyczajną wydajnością podczas żniw, a praktyczne zautomatyzowanie wszystkich podstawowych funkcji kombajnu przyczynia się do ułatwienia pracy operatora. Elastyczność przy zmianie rodzaju plonu nigdy nie była tak wysoka. Jest to zapewnione dzięki łatwej wymianie elementów klepiska. Ponadto łatwy w użyciu zestaw ustawień dostosowanych do poszczególnych typów roślin pozwala uzyskać optymalną wydajność kombajnu niezależnie od rodzaju i stanu plonu. Natomiast bogaty wybór zespołów żniwnych do zbioru zbóż i kukurydzy zapewnia maksymalną wszechstronność kombajnu. A co z jakością zbiorów? Uzyskiwanie czystych, nieuszkodzonych ziaren zboża oraz słomy o jakości zgodnej z wymaganiami klienta jest gwarantowane. To wszystko dzięki niezwykle łatwemu dostosowaniu kombajnu do różnych ustawień. System wytrząsaczy słomy z regulacją prędkości roboczej OptiSpeed pozwala zwiększyć wydajność maszyny przy pracy w pofałdowanym terenie. Kombajny New Holland serii CX6 dostępne są w dwóch wariantach CX6.80 oraz CX6.90 o maksymalnej szerokości cięcia nawet do 9,15 metra. Jak co roku żniwa to czas wzmożonej pracy i wydajności. Nieważna jest godzina i jeśli pogoda nam pozwala, trzeba dać z siebie ponad 101% produktywności. Dlatego naszym kombajnom towarzyszą pozostałe maszyny ze stajni New Hollanda, m.in. ciągnik serii T6020 oraz ładowarka. Jest to niezbędny sprzęt, który usprawnia transport plonów. Jak wyglądają tegoroczne żniwa u Was? Dajcie znać w komentarzach pod tym filmem i trzymajcie się ciepło. Niech niebieska moc jest z Wami. Cześć!